Sprawdź, jak uzyskać 8 zł i 40 groszy z 1 kW z Twojej fotowoltaiki. Aktualnie udostępniamy moc obliczeniową dla projektu Qubic, który wykorzystuje ją do trenowania modeli sztucznej inteligencji. I taki serwer obliczeniowy składający się z 6 kart graficznych RTX 5070 zużywa teraz energii na poziomie 695 W. Same karty, jeżeli doliczymy do tego jeszcze zasilacz, to jest maksymalnie 0,9 kW na godzinę. Projekt Qubic pobiera tą energię przez 12 godzin na dobę, czyli jeżeli 0,9 kW tutaj pomnożymy razy 12 godzin na dobę, to jest 10,8, pomnożymy przez 31 dni w miesiącu, to mamy 334. Mamy 335 kW poboru. Aktualnie kopiąc kryptowalutę Qubic jesteśmy w stanie przy tej wycenie, czyli 0,0000227, jesteśmy w stanie uzyskać urobek o wartości około 150 dolarów miesięcznie. I jeżeli teraz te 150 dolarów, 150 pomnożymy przez kurs złotówki razy 3,7, to się równa 555 zł. Jeżeli podzielimy te 555 zł przez 335 kW, to mamy złoty 65 za 1 kW aktualnie przy aktualnej wycenie. Natomiast nie będziemy sprzedawać tego teraz po tej wycenie, ponieważ ten projekt ma potencjał na to, żeby uzyskać przynajmniej tą wycenę, która była tutaj w 2024 roku, w momencie kiedy pojawi się większa płynność na rynku i tutaj pojawi się większy wolumen zakupowy. Spokojnie tutaj powinniśmy podbić pod tą wycenę 0,00012 dolara za jednego Qubica, czyli to jest 400% od aktualnej wyceny, czyli jeżeli do tej kwoty dodamy 400%, sprzedając ten projekt po tej wycenie będziemy w stanie uzyskać około 8 zł i 30 groszy za 1 kW z wydobycia kryptowaluty Qubic. To jest taka wycena bardzo konserwatywna, ponieważ takie projekty w momencie, kiedy pojawia się płynność, pojawia się większy wolumen na rynku i osiągają znacznie wyższe wyceny, więc tutaj pierwsza sprzedaż będzie właśnie po wzroście rzędu 400%, natomiast wzrosty rzędu 500, 1000, nawet 1500% w przypadku altcoinów to nie jest nic nadzwyczajnego w przypadku altcoinów o takiej kapitalizacji rynkowej. No więc tutaj pierwszą sprzedaż planujemy właśnie w tych okolicach, gdzie wyjdzie nam 8 zł i 30 groszy za 1 kW, natomiast do osiągnięcia jest jak najbardziej i 15-20 zł za 1 kW. Dlatego jeżeli nie satysfakcjonuje Cię to, że Twoje nadwyżki energii się marnują albo dajesz je do elektrowni za 20 parę groszy za 1 kW, wolałbyś 8 zł za 1 kW albo 15 zł za 1 kW, to skontaktuj się z nami, zrobimy dla Ciebie odpowiednie wyliczenia, sprawdzimy, ile masz tych nadwyżek energii i przygotujemy serwer obliczeniowy dopasowany do Twoich możliwości.